Tomek, tak naprawdę nasz rząd powinien mianować cię ambasadorem w Paragwaju, bo ty tutaj nie dość, że tylu ludzi ściągasz tam turystycznie, wypoczynkowo, inwestycyjnie, to jeszcze Paragwajki sprawia, że przyjeżdżają do Polski i się interesują tym krajem, także obopólnie tutaj działasz dla obu krajów. Przynajmniej jeden z nich powinien cię uhonorować takim właśnie ambasadorstwem, jakimś takim odznaczyć krzyżem.
Tovéna ko pyharérõ tajahecha pe jasy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Arapeguáramoguáicha omoasãirõ iñasãindy Che Paraguái rasaharã ndaipóri chéne mamove Che Paraguái ndéve ha'e rohayhuve cada ko'ẽ.
Witam Was wszystkich i zapraszam na kolejny film. W tamtym tygodniu filmu nie było. Też tak wiele ludzi pyta się, a dlaczego nie było filmu? A co się stało znowu? To, co się stało poprzez te ostatnie trzy lata, to jest naprawdę taka rzecz, którą nigdy w życiu bym sobie nie mógł wyobrazić. Poprzez ten kanał na YouTubie, poprzez tą sytuację w Europie, jaka jest, że ludzie uciekają, masę ludzi się do mnie dobija, żebym im coś pomógł. No i niestety nieraz jest tak, że kilka dni pod rząd wstaję o godzinie szóstej albo jeszcze wcześniej, bo to trzeba jechać na lotnisko, bo to trzeba kogoś odebrać, kogoś zawieźć. I nieraz jest tak, że po prostu mi tego czasu brak. Brakuje, żeby jakiś film nagrać. I nieraz jestem taki padnięty, przychodzę i idę spać. Teraz mam dwie osoby tutaj w Paragwaju, obie po siedemdziesiąt pięć lat. Też takie pytanie nieraz pada, do ilu lat można coś takiego zrobić, żeby wyjechać. siedemdziesiąt pięć dla niektórych jest jeszcze nie za dużo. No i jednocześnie też mam jedną osobę w wieku dziewiętnastu lat, która przyjechała z biletem w jedną stronę. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam też, mam też mieszkanie Airbnb, które Wam pokażę tylko z fotek, ale te mieszkanie znacie z filmu, tylko ono było wtedy gołe. Chciałem wczoraj przygotować film, O tym mieszkaniu. Niestety padał deszcz i jak chodzimy po mieszkaniu i chcemy pokazać, jaki jest widok z okna, to niestety nie jest to tak ładnie, że pada deszcz, ale jakieś wstawki, jakieś fotki zobaczymy sobie z tego mieszkania, które zrobiłem już wcześniej. Za kilka dni w następnym tygodniu przylatują pierwsze osoby na to mieszkanie Airbnb, które już jest teraz takie urządzone. Były wcześniej osoby, tylko że ono było zrobione, przygotowane tak na pół gwizdka, ale tak czy siak zrobimy sobie um, film, jak to mieszkanie wygląda. Jak najbardziej możecie się zatrzymać tutaj. Też taka ogromna zaleta tego jest, że to mieszkanie jest rzut beretem ode mnie, że praktycznie możemy się odwiedzać, że praktycznie możemy się odwiedzać w kapciach. W tamtym tygodniu, jak w ostatnim tygodniu, jak nie nagrywałem filmu, byłem też pierwszy raz z osobami w urzędzie emigracyjnym, które robiły sobie przedłużenie z dwóch na dziesięć lat i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podanie jest złożone według instrukcji, jak należy te podanie składać. Wszystko jest zrobione tak, jak trzeba i przede wszystkim też taka ważna rzecz, solwencja, czyli z czego będziemy żyli. Tutaj mi się wydaje, że żadnego problemu nie będzie, dlatego że jest kupione mieszkanie, które jest wynajęte. I <clears throat> ja sobie zrobiłem, czy w ogóle mam taką listę, już napisałem do kilku osób, które właśnie też te przedłużenie wcześniej czy później będą musieli zrobić, o kontakt ze mną, dlatego że to trzeba też tak deko wcześniej przygotować. Te dokumenty, które myśmy oddali wcześniej, jak akt zawarcia małżeństwa, w tym wszystkim jest najważniejszy. Trzeba znowu przedłożyć, pokazać i oczywiście to wszystko wymaga czasu, żeby to trochę przygotować. W ogóle wokół mojego mieszkania tutaj w Luque też takie małe Jackowo powstaje. pięć sześć osób kupiło mieszkanie wokół, wokół mnie. Moim zdaniem lokalizacja bardzo dobra, dlatego że ceny są jeszcze w miarę niskie, tysiąc dwieście dolarów, tysiąc dwieście dolarów z małym hakiem za metr kwadratowy, a Infrastruktura rośnie i na pewno będzie drożej. Już jest drożej, deko drożej od tego momentu, jak ja kupiłem. Ale też taka ważna rzecz, że ja tutaj za moje mieszkanie tylko pięćdziesiąt sześć dolarów podatku rocznego dla miasta płacę. Też taka impreza grubsza była trzeciego lutego. Miriam miała urodziny. Takich imprez tutaj z Polakami było już kilka, ale takiej grubej imprezy jeszcze nie było, dlatego że z tych osób, które ja tutaj przerobiłem, taka jedna trzecia, jedna czwarta pozostało i jest nas coraz, coraz więcej, czyli te Jackowo jest takie, powiedzmy, większe. No i na urodzinach Miriam było ponad trzydzieści osób, chociaż miało być jeszcze kilka więcej. I co robimy, jeżeli mamy taką grubszą imprezę na trzydzieści osób? Skąd wziąć talerze, skąd wziąć stół i krzesła? Są firmy, które coś takiego przygotowują, wynajmują i krzesła, i sztućce, i też w Paragwaju bardzo ważna rzecz, ścianka dekoracyjna na każdą okazję, przy której wszyscy robią sobie zdjęcia. Ja też będę miał urodziny w lutym i też mam nadzieję, że będzie więcej niż trzydzieści osób. Zobaczymy, jak to będzie w następnym tygodniu. Osiem nowych osób przyjeżdża. A oczywiście przy takiej dużej ilości Polaków, no to jest dyskusja na przeróżniste tematy bitcoina, ceny bitcoina, ceny złota, em, o Bogu i o świecie i o wszystkim i o przeróżnistych teoriach spiskowych, które się spisały w ten sposób, że władcy tego świata te teorie przejęli i zrobili z nich realne życie. No i na sam koniec jeszcze jedna taka rzecz. Ktoś dzwonił do mnie, pytał się, jak to jest, bo ktoś mu tam oferował jakieś dokumenty taniej, po taniości, tylko że on sprawdził to i trzeba przyjechać trzy razy, żeby ten proces skończyć. Tak, można to w ten sposób też zrobić.
Żeby złożyć podanie w urzędzie imigracyjnym, żeby je odebrać, żeby złożyć znowu podanie do dowodów osobistych i żeby dowód osobisty odebrać. Ja robię to po starej niemieckiej szkole, jak stary, dobry niemiecki system, najwięcej tutaj Niemców jest i za jednym przyjazdem składamy wszystkie trzy podania, możemy pojechać z powrotem do Polski, czy wrócić do domu, gdzie mieszkamy i wszystkie trzy podania są złożone, zostaną rozpatrzone i dowód będzie gotowy. I jeżeli ktoś sobie chce, ten dowód może zostać, poczekać tutaj, mogę mu też wysłać do Polski. Wszystko możliwe. Myślę, że dzisiaj to wszystko. Ja Was na dzisiaj żegnam, pozdrawiam. Widzimy się w następnym filmie albo w Paragwaju.